Witamy u nas na kanale. Dzisiaj sobie zrobimy test
Dań z Żabki.
gotowych.
Jedziemy no.
Bo Kuba musi wiedzieć, czy umie gotować, czy będzie umiał gotować, czy będzie w ogóle musiał uczyć się gotować. Teraz sobie tak trochę
Z GoPro ponagrywamy.
się wyłączył GoPro.
GoPro się wyłączyło.
No i zobaczymy, czy takie dania są super, czy nie. Bo
Czy lepsze są gotowe z domu?
wiesz, ja twierdzę, że są gotowe lepsze.
Bo wiadomo, bo wiesz, co w nich jest.
To wiadomo. Dokładnie, dobra.
I większość rzeczy mnie stąd nie przekonuje.
Nakrywamy. To jest kotlet mielony. To co to jest? To jest kotlet schabowy.
A tu drobiowy. Drobiowy.
I mamy kotlet drobiowy. To co, idziemy je przyrządzić?
W sensie tu nie ma co przyrządzać i no widelec.
No podgrzać. Podgrzać.
Po co?
Po zimne jest niedobre, idziemy to podgrzać
Widzimy się za parę minut, u was to parę sekund.
i będziemy próbować, nie? Dokładnie, tak jak mówisz. Po podgrzaniu
No nie prezentuje się tak.
za ciekawie. Dobra, to dawaj widelczyk, kto próbuje pierwszy?
Ja mogę.
Dobra, od czego zaczynasz? Od ziemniaków. Tego się najbardziej boję. Normalne ziemniaki? O, co ty gadasz, pokaż.
Normalne.
No, myślałem, że to są takie...
Takie chemiczne bardziej.
No, że to są z proszku, dokładnie.
Teraz mięso. Tego się trochę bardziej boję.
No, może tak noża do tego, bo to widzę, że ma opory. Jednak tego kotleta nie da się spróbować bez noża, bo jest gumowy, z tego co widzę, a najlepsze są takie schabowe, które pod widelcem się przełamują.
Ale no. Nie. No. Daj, daj, daj.
Jest trochę żylasty, ale szczerze,
Dobry.
nie najgorszy.
No tak. Do zjedzenia.
Szczerze w pracy jak najbardziej do zjedzenia, do przeżycia.
Mhm.
Ja kapustki jeszcze teraz kosztuję.
Ja nie lubię kapusty.
Nie lubisz? Jak byłem w twoim wieku, to też nie lubiłem.
A teraz uwielbiasz.
Teraz lubię, no. Szczerze powiem ci tak, ta kapustka czegoś jej brakuje, no nie? Nie jest zła, ale też do najlepszych nie należy. O dziwo ziemniaki mnie zaskoczyły.
Mnie też. Dobra, testuję.
Kapustka to tak, jak dla mnie, chyba była za bardzo razy przelana wodą i nie jest taka kwaśnawa, jak powinna być. Ale to jest moje zdanie.
Mi to smakuje jako kapustka.
Daj no jeszcze spróbować kotlecika. Ale jest naprawdę
Bomba ten kotlet.
no, gumowy.
Ale dobry jest.
Jakby się ten... No jak się gryzie, to nie jest tak zły.
Ale jest bardzo dobry w smaku moim zdaniem.
No, Mi czegoś tam brakuje, no nie?
Mi też oczywiście przyprawy.
Ale za 11 zł to
Bomba. No.
takie szybkie danie,
Do pracy.
żeby coś zjeść lub po pracy, jak się nie ma czasu, nie jest to najgorsze.
No.
Szczerze mówiąc.
Teraz kotlet mielony z
Czekaj, ogramy go,
ziemniaczkami i z burakami.
żeby też można było pokazać, jak to wygląda. Podsmażamy akurat na patelni, tylko dlatego, że mikrofalówka nam się popsuła, jeszcze nie kupiliśmy. No ale z patelni, jak widać, też da się to fajnie podgrzać.
To co? Testujemy.
Oczywiście.
Pierw buraczki.
Buraczki, no, noża sobie weź do tego kotleta. Ziemniaki pewnie to samo.
Niedobre.
Ziemniaki to też to samo. Mielony dziwny.
No.
Dziwny nie wygląda, no.
Patrz, jakiś latko zielony.
No to jakaś cebulka albo co. Pokaż mi buraczki. Smaka mi robisz zresztą.
A.
Normalne jak ze słoiczka. Takie gotowce.
Powiem ci, że ten mielony jest niedobry.
Niedobry?
Ziemniaczki. Moim zdaniem.
Pachnie mielonym. Trochę pokażemy, jak w środku wygląda. Mam nadzieję, że zezoomowało i fajnie widzicie. Może światło też źle padać i też możecie nie widzieć, ale no wygląda trochę tak oszukanie.
Nie. No nieuczciwie. I to są kolejne rzeczy. Też tak, nie przypadam za burakami, bo zjem od czasu do czasu, ale
Słabo przyprawiony ten kotlet. Moim zdaniem powinno być w nim troszkę więcej pieprzu lub czegoś tam.
i
Ale też nie należy do jakichś najgorszych.
najgorszych.
Chociaż wiadomo, to jest tak, jak ja to mówię, żarcie kosmitów.
Bo
A dokładnie żarcie kosmonautów. Szczerze, porcje są strasznie małe.
no na przykład
Ziemniaki to mi się wydaje, że to są dwie łyżki stołowe. Buraków jest troszkę więcej.
a melone gdzieś takie.
No, mielone jak mielone. Mielone akurat normalnie wygląda moim zdaniem.
Ale
No wiesz, tak w domu, nie? Tylko
no, tylko w wersji
jak w domu jak robi się mielone, te kulki, no.
to się robi jako kół. A tu jest jako placek.
Tylko że wiesz, w domu jak przeważnie mama robi, to może zjeść ile? Dwa kotleciki, trzy, ile chcesz. A tu jest taki jeden, taka trochę bieda.
No nie powiem.
Ale nie wiem, to jest danie chyba za dychę. Jak dobrze pamiętam.
No dycha.
I też na szybki obiad w locie, w pracy lub
W podróży.
jak jest mikrofalówka, to tak, jak najbardziej.
Lub ktoś lubi jeść na zimno.
Na zimno by to jednak było niedobre. Ale kto wie.
Można w żabkach też można podgrzać.
Podgrzewanie tego dania to bardzo fajna opcja, że podgrzeje, wiesz, szybko se zjesz i dalej na budowę. A i to ciepły posiłek, a nie kanapeczki.
Że.
Chociaż na budowach to często to kiełbasę Palnikami grzeją, z tego co pamiętam, jak tata miał epizody, jak pracował.
Na budowie.
No.
Serio palnikami.
Mhm.
<laughs> A potem brzuch boli.
Do papy palnikami. Dobra, kolejne danie. Teraz co, Kubuś, mamy?
Filet drobiowy z kurczaka.
Z kurczaka i marchewką na gęsto.
Tak.
Ja jestem ciekawy marchewki na gęsto.
Ja uwielbiam marchewki na gęsto.
Ja też. I to z groszkiem, no nie jest. Czekaj, daj mi spróbować. Kurczę, jak na gotowca jestem pod wrażeniem.
Nawet to ja też, bo już mama kiedyś taką zrobiła, takiego samego smaku.
A to mama zawsze dobrą robi, no nie? Ale tu jestem pod wrażeniem, że wiesz, jako taki gotowiec.
A ziemniaczki teraz?
A ziemniaki pewnie też to samo, bo to jest wszystko jeden sort.
I to jest ostatnie danie.
Ale ładnie się ukroiło. Czekaj, daj mi też ukroić.
No, ładnie wygląda środeczek.
To pokaż widzom. Może widzą.
Może nie, może tak. To co, smacznego.
A wygląda na bielusieńkie.
No, jak na zwykłym jest.
No, ale nuggets, ale to trzeba ugryźć, zobaczyć, potem jest ukrojone.
Jak nuggets.
Szczerze, to powinno być troszkę lepiej przyprawione, bo jak na razie to jest takie nijakie. Trochę soli, pieprzu i by było git. Szczerze mówiąc, dla głodnego by to fajnie siadło. Dla porównania, przypuśćmy, bary garmażeryjne lub gotowanie w domu, to się nie umywa oczywiście, to nie ma podjazdu
No, ale o wiele gorsze niż
niż w barach mlecznych. Ale jak chodzi o marcheweczkę, no, jest kozak.
to bomba.
W sumie powiem Ci tak, ze wszystkich dodatków tych trzech dań, co jest do mięska, to marchewka, no nie?
To marchewka, no.
Marchewka najlepiej wchodzi, kapustka najgorzej, buraczki po środku.
No i no.
A jak chodzi o mięso, to chyba schabowy mi najbardziej przypadł.
Mi też, bo
Kurczak no lepiej przyprawiony, mielony, nijaki, ziemniaki wszędzie to samo. Więc ogólnie jest
git nawet.
no git, no, do zjedzenia, tylko że porcje są strasznie małe. Ciężko by było sobie tym pojeść nawet jednemu dorosłemu chłopowi. Ale na szybki posiłek jak najbardziej, na plus. Jakbym mieszkał sam, czy bym to kupywał, a ty? Tak? Bo ty gotować nie umiesz, no nie?
Na szybko.
Zamiast podglądać mamę jak gotuje albo tatę, to ty nie. To na konsoli wolisz grać.
Służący.
Byś się nauczył, byś nie musiał w Żabce się stołować za kilka lat. A tak będziesz musiał sobie kartę złotego klienta albo żabce zbierać od tej pory, no nie, już, żeby było taniej. Dobra, pośmialiśmy się z ciebie trochę. Kończymy?
No, kończymy, bo już nie ma żadnych dań.
Już my wszystko zeżarli.
To co, następnym razem hamburgery?
Nie wiem, pomyślimy. Może kupimy, gdzie są lepsze. W Biedronce, Lidl i Żabka.
No, Biedronka, Lidl, Żabka. I Lewiatan. Nie, Lewiatan nie ma.
Lewiataria nie ma. Dobra, porównamy sobie, gdzie są lepsze hamburgery, albo w ogóle zobaczymy, jak to będzie z czasem wyglądać, bo to też jest u nas problem z czasem.
No.
Kuba szkoła, ja praca
Mama też praca.
i ciężko jest, żeby coś nagrać, ale staramy się, działamy cały czas i mam nadzieję, że się rozwijamy, że coraz lepiej nas się ogląda i mam nadzieję, że będziecie wspierać nasz kanał, no nie? W jaki sposób?
Łapką w górę i obserwacją.
Obserwacją, subskrypcję. Subować mają po prostu, tak?
No.
A komentarze już nie?
Też.
Też przydadzą się, to dobra. To w takim razie się żegnamy.
I też możecie w komentarzach pisać wasze pomysły na następne dania.
Tak lepiej nie, bo ostatnio pan pisał, że mamy kosztować piwo, no nie? Ja nie wiem, czy chodziło mu, kto więcej wypije, czy wiesz, chodziło o smak, no nie, ale dobra.
<laughs> To więcej wypiję. <laughs>
No też by był dobry test, no nie?
No.
Może za kilka lat, jak będziesz pełnoletni, spróbujemy.
No, za 7.
No, za 7 dokładnie. Dobrze, żegnamy się z wami, miłego dnia wam życzymy i do zobaczenia. Pozdro.
Do zobaczenia.